Słuchaj, witam Cię bardzo serdecznie w naszym podcaście MakoMówi, w którym rozmawiam głównie z naszymi pracownikami, ale dzisiaj mam okazję rozmawiać z Tobą, z naszą stypendystką.
Cześć.
Mam nadzieję, że trochę nam za chwilę ten temat przybliżysz, o co chodzi, co to za stypendium. No i żebyśmy mogły to zrobić, to chciałabym Cię przede wszystkim zapytać, skąd dowiedziałaś się o tym, że istnieje coś takiego, że jest taka opcja, żeby aplikować na stypendium Młodzi w Łodzi.
Ja od zawsze byłam osobą dosyć ambitną i szukałam różnych możliwości dla siebie. Z racji, że jestem tegoroczną maturzystką, to miałam mnóstwo czasu w wakacje i stwierdziłam, że chcę te najdłuższe wakacje swojego życia dobrze wykorzystać. Dlatego zaczęłam szukać jakichś właśnie programów, ciekawych konkursów, no głównie w Łodzi, bo już wiedziałam, że będę tam studiować. I tym sposobem prawdopodobnie w internecie natrafiłam na program Młodzi w Łodzi.
I od tego, wiadomo, od tego, że zobaczyłaś informację o tym, że program Młodzi w Łodzi istnieje, do decyzji, żeby zaaplikować, pewnie trochę czasu mija. Co Cię skłoniło do tego?
Musiałam się do tego przekonać. Wiadomo, że na początku miałam możliwości, czy moje osiągnięcia są wystarczające, czy dam sobie radę, czy w ogóle warto. Ale po rozmowach z rodziną czy z przyjaciółmi stwierdziłam, że wezmę udział i troszeczkę pewności siebie dodały mi na pewno wyniki matury. Stwierdziłam, że no jeżeli matura poszła mi dobrze, to warto by było to gdzieś już wykorzystać, jeżeli już na studia się dostałam.
A powiedz mi, jak to wyglądało? Jak ta ścieżka od zgłoszenia się do tego, że trafiłaś do nas do MakoLabu, przebiegała? Czy miałaś na to wpływ? Jaką firmę wybrałaś? Jak to wygląda?
Nie miałam zupełnie wpływu na to, jaką firmę wybiorę. Musiałam tylko złożyć aplikację. Tam wspominałam oczywiście o kierunku, na jakim byłam w liceum, o wybranym kierunku studiów, czy się w ogóle na te studia dostałam i wspomnieć o swoich osiągnięciach. No i w tym też zawarte były zainteresowania. Także największym wyzwaniem tutaj było stworzenie tej aplikacji, w której musiałam zawrzeć wszystkie swoje najważniejsze osiągnięcia i przez to też jednocześnie spróbować opowiedzieć o sobie, ponieważ nie było tam takiego miejsca, które często jest przy takich aplikacjach, że po prostu piszę o swoich zainteresowaniach, tylko o mnie musiały opowiedzieć moje osiągnięcia. Także był to dosyć ciekawy proces, żeby to wszystko zgromadzić i przedstawić w dosyć czytelny i atrakcyjny sposób.
Ale Ci się udało i jesteś tutaj u nas. Bardzo się cieszymy. A zdradź w takim razie jeszcze, co studiujesz, bo to też na pewno bardzo ciekawe i ważne i łączy właśnie Ciebie z MakoLabem.
Tak, wybrałam kierunek studiów Modeling and Data Science na Politechnice Łódzkiej. Są to studia po angielsku, dlatego jeszcze bardziej mi się podobają. Są związane głównie właśnie z informatyką, programowaniem, ale też fizyką i z tego względu padło na akurat ten kierunek.
A zdaję sobie sprawę z tego, że tak jak sama powiedziałaś, Już jesteś na tym styku, tak, matura, studia, dopiero te studia rozpoczęłaś. Pierwszy rok, no pewnie jeszcze takiej super sprecyzowanej ścieżki kariery nie masz. Natomiast czy wiesz już mniej więcej, co byś chciała robić po studiach, jakiś taki zalążek planu masz?
Dobrze to jest nazwane zalążkiem, bo na początku studiów ciężko w ogóle się zorientować w branży tak naprawdę, jakie te możliwości są.
<laughs> Mhm.
Mam kilka takich malutkich swoich marzeń, z czym by ta praca mogła być związana.
Mhm.
Wiem na pewno, że lubię robić rzeczy w praktyce. Nie lubię nauki teoretycznej, uczenia się książek, długich tekstów. Także programowanie czy uczenie się przedmiotów ścisłych jest zdecydowanie dla mnie i chciałabym w ten sposób też kiedyś pracować.
Mhm.
Chciałabym też, żeby ta moja przyszła praca była w jakiś sposób powiązana z moimi zainteresowaniami czy wartościami. I tutaj na przykład z fizyką, głównie fizyką kwantową współczesną i ekologią.
Mhm.
Takie moje marzenie sprzed kilku lat to pracować w elektrowni jądrowej, żeby przyczynić się troszeczkę do zatrzymania zmiany klimatu, a jednocześnie robić coś związanego z kierunkami ścisłymi.
Mhm. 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 No myślę, że tutaj jest pole do popisu i faktycznie gdzieś można ten styk znaleźć. My też mamy w MakoLabie taki dział zajmujący się no między innymi sztuczną inteligencją, fizyką kwantową, uczeniem maszynowym i tutaj myślę, że coś dla siebie też znajdziesz i mam nadzieję, że będziesz mogła właśnie spełnić to, czego potrzebujesz, czyli znalezienie tej praktyki, tak?
To na pewno.
I gdzieś tam dotknięcia nieco bliżej w takim prawdziwym życiu, a nie tylko teoretycznie. No dobrze, ale to może już wystarczy o tych takich trudnych tematach. Co lubisz robić w czasie wolnym, kiedy nie studiujesz, nie uczysz się, nie myślisz o tym, co tutaj jeszcze dodatkowego zrobić?
Mhm. W wolnym czasie zajmuję się fotografią. To jest takie moje główne zainteresowanie.
Mhm.
Robię to już od 3 lat, tak?
Mhm.
Odkąd rozpoczęła się pandemia, bo wtedy byłam zamknięta w domu. Akurat mieliśmy w domu aparat i się zaczęło.
Mhm.
Także od paru lat zajmuję się robieniem zdjęć, głównie portretowych, zdjęć modowych.
Mhm.
Czasem też dotykam reportaży czy plenerów, ale jednak ta fotografia powiązana z wizerunkiem, ludźmi, makijażem jest dla mnie taka najbardziej atrakcyjna.
Mhm. A jesteś samoukiem, czy szukałaś gdzieś już jakichś kursów, szkoleń?
Brałam udział w kilku warsztatach i w jednym dłuższym kursie, ale podstaw nauczyłam się sama.
Mhm. Mhm. I zgodzisz się z taką tezą, że gdzieś tam to trzeba mieć to oko i to w sobie, że to nie jest coś, czego się da nauczyć?
Myślę, że tak.
Mhm.
Myślę, że po części tak. Na pewno jest wiele umiejętności, które jeszcze muszę zdobyć i uważam, że oczywiście ciężka praca jest w tym aspekcie bardzo ważna, tak jak wszędzie, ale jednak zawsze miałam gdzieś taki zmysł artystyczny, jakiś, nazwijmy to, gust może.
Mhm. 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 Mhm.
Dlatego w fotografii od początku poczułam się bardzo dobrze i przychodziło mi to wszystko z łatwością.
To może jeszcze gdzieś znajdziesz połączenie między tym fizyką kwantową a UX-em i projektowaniem i tworzeniem tego frontu, tak, tego wyglądu pewnych aplikacji czy rozwiązań.
Mhm.
No dobrze, bardzo się cieszę, że jesteś u nas. Bardzo Ci dziękuję za tę informację. Być może to pomoże komuś, kto będzie się zastanawiał, czy warto wziąć udział w takim programie stypendialnym, a Tobie mam nadzieję, że pobyt u nas w MakoLabie naprawdę się będzie podobał i że dużo z tego wyciągniesz. Dziękuję.
Ja na koniec chciałabym wspomnieć, że zdecydowanie warto brać udział w takich programach, bo a nuż może się udać. Także też bardzo dziękuję za miłe przyjęcie.
Dokładnie tak. Dziękujemy również.
<laughs>